Już wypierdalaj mnie. Wypierdal mnie.
Spokojnie jeszcze.
Wypierdal mnie.
Ja zostaję na noc.
Co?
Zostanę na noc.
Już cię kurwo nie ma.
Dobra, usiądź na chwilę. Usiądź.
Stachu to kurwa. pięć złotych. A Stachu kurwa, a Stachu kurwa kurwa jebana, bo nie nienawiści do Stacha tylko tego młody kolano nas tak bez powodu, bez przyczyny śpiewamy dziś na świat, a Stachu
No usiądź. Mówię usiądź.
Wypierdal mnie.
kurwa, a Stachu kurwa w dużej jebana, Stachu ty kurwo.
Usiądź. Powiedziałem.
Ej, zostaw go, zostaw go, co ty robisz, ty? Nie bij go, kurwa, ty debilu, ty. Zostaw go, idź młody do domu. Idź.
Wypierdal mnie stąd.
<laughs> Zostaw.
Bo cię zabiję.
Tak.
Ja pierdolę.
Wypierdal mnie stąd.
Kababa.
Dobra.
pięć złotych. Stasiek kurwa, zostaw młodego do
Wypierdal mnie.
Usiądź na chwilę.
chuja pana, weź daj nabić kurwa, młody nic nie robi kurwa, pięć złotych dla młodego elo.
Pogadamy. Nie mam butu.
Chuj mnie to obchodzi.
Uśmiech. Uśmiech.
Chuj mnie.
Rafi.
Co robi?
Butów nie mam.
Wypierdal mnie stąd.
Paweł. dziesięć złotych.
Bo cię kurwa zabiję.
dziesięć złotych dla Staśka bandyty i daj spokój młodemu, tu Paweł bandyto, proszę uspokój się.
Bo cię kurwa zabiję. Wypierdal mnie stąd. Wypierdal mnie stąd, ci powiedziałem.
Stachu chuj, pięć złotych. Młody pociśnij konkretnie siwem staremu pierdowi albo mu zajeb nagle skokretnie, bo się zapętlił od pięciu godzin.
Wypierdal mnie. Wiesz? I wypierdal mnie stąd. Tu kurwa nie ma do rządzenia. Nic.
Stasiu królu Ełku, słuchaj mnie. pięć złotych. Nikt nie chce tego
Dobra.
Nie wiem, czy zostać, czy nie.
młodego już słuchać. Duża część widzów uciekła ze streama.
Nie, do Rafała na chwilę.
Wyjeb go królu Ełku. Proszę, już nikomu się nie chce go słuchać. Pozdrawiam i wyjeb młodego z domu.
Już dość. Mnie tu kurwa nikt rządzić nie będzie. Ja jestem królem. Szmaciarze będą mnie, mnie tu kurwa rządzić.